Są cztery oczywiste oznaki, że ona Cię rozgrywa. Jeśli na taką informację właśnie czekałeś, bo chcesz przestać być w tej roli, to sugeruję Ci skomentować ten film słowem metoda. Wyślę Ci link do rozwiązania, które pokazuje facetom krok po kroku, jak odwrócić tę sytuację w ich związku. Po pierwsze, jej uwaga przychodzi falami. Jednego dnia pisze do Ciebie bez przerwy, jest mega czuła i zaangażowana, a nagle znika. Nie odzywa się przez kilka dni, jakbyś przestał istnieć. Po drugie, nie przyznaje się do Ciebie w towarzystwie. Za zamkniętymi drzwiami przytula się, całuje i niby wszystko gra, ale gdy tylko jesteście wśród ludzi, to zachowuje się tak, jakbyś był obcy. Zero bliskości, zero sygnałów, że jesteście w ogóle parą. 3. Unika konkretnych planów. Zawsze to ty wychodzisz z inicjatywą, a ona odpowiada, że może zobaczy, da ci znać i nagle nic z tego nie wychodzi. Czwarte, trzyma cię w prywatnej bańce. Spotyka się z tobą, ale tylko na osobności. Nie chce poznawać twoich ludzi, a ty nie poznasz nigdy jej. To nie jest relacja, to jest tajemnica. Jeśli widzisz te cztery rzeczy u siebie, to nie znaczy, że jesteś słaby. To znaczy, że trafiłeś na kobietę, która nie wie, czego chce i pozwoliłeś, żeby to poniżanie w twoim kierunku trwało za długo. Ale da się to łatwo odwrócić, stosując pewne kroki. W e-booku Koniec bycia miłym, czas być szanowanym nauczę Cię, jak zachowywać się tak, żeby nie prosić o jej uwagę. Dowiesz się, w jakich sytuacjach odpuścić i kiedy postawić twardo na swoim, tak, żeby to ona zaczęła zabiegać o kontakt z Tobą i nie widziała świata poza Tobą. Komentuj ten film słowem metoda, żeby dostać link do e-booka, albo kliknij w link, który masz w moim bio.